Powiedzieli o mnie.
Karabin.
Tak powiedzieli.
Karabin.
Ja nie chciałem słuchać, ja nie wiedziałem. Nie chciałem w to wierzyć, tak się stało. Było, było, tak było. Każdy, kto tam przysiadał, przysiadali się do mnie. Różni byli, bywali. Ja nie chciałem.
Karabin.
Ja dobrze o tym wiedziałem, że nie warto. Po co to było? Stało się jednak.
Karabin.
Jednak się stało. Jednak się stało. Przyszli. Maszerowali, maszerowali.